Zapraszam i witam w dzisiejszym odcinku. Nazywam się Jacek i pochodzę z Warszawy.
Nazywam się Joanna i jestem z Aten.
Jestem Rafał z Rawy Mazowieckiej.
Dzisiaj przyjrzymy się zapomnianym innowatorom nauki, temat, który łączy historię, odkrycia i sprawiedliwość. Ale co tak naprawdę mamy na myśli, mówiąc zapomnieni innowatorzy? Kim oni są, dlaczego są dla nas niezbędni i dlaczego ważne jest, aby ich wspominać?
Kiedy mówimy zapomniani innowatorzy, mówimy o ludziach, którzy pomimo swoich innowacyjnych pomysłów nie dostali uznania, na które zasługują. Mieli inspirację na swoje jedne z najistotniejszych innowacji czy zaawansowaną technologię, która zmieniła nasze codzienne życie, ale z jakiegoś powodu ich wkład został zamieciony pod dywan przez inne bardziej popularne osobistości lub firmy. Teraz, skoro wiemy, kim byli zapomniani innowatorzy, dlaczego to takie ważne, aby o nich wspominać? Ważne jest, aby o nich mówić, ponieważ są małym przypomnieniem, że historia postępu nie opiera się wyłącznie na tych najbardziej popularnych nazwiskach, którzy są w centrum uwagi, ale także na innych indywidualistach, którzy walczyli o sławę. Pokazują nam, że sukces i pomysł nie zawsze idzie z parą z honorem i popularnością oraz że przez większość czasu ich wkład zostaje zapomniany na wieki. Mówiąc o nich, nie tylko odnosimy się szacunkiem, ale także odnajdujemy bardziej wiarygodne i sprawdzone strony ludzkiej wyobraźni i wytrwałości.
To czas, aby przyjrzeć się czterem najznakomitszym osobistościom wszechczasów. Każdy z nich odgrywał wielką rolę w rozwoju nauki i programowaniu. To o ludziach, którzy rozwinęli te tematy w bardzo ważny sposób, robiąc ogromne kroki w przód, ale przez dłuższy czas pozostając zapomnianymi. Poznajmy Nikolę Teslę, Adę Lovelace, Hediego Lamarrego i Grace Hopper.
Pierwszy na naszej liście jest Nikola Tesla. Będący Serbem i Amerykaninem, to on zrewolucjonizował dziedzinę elektryczności i inżynierii. Pomimo jego ogromnych wkładów, pozostał nierozpoznany przez wiele lat. Dzisiaj czasem słyszymy o jego rywalizacji z Thomasem Edisonem, ale prawda jest taka, że innowacje Tesli wyprzedzały jego czasy o lata. Jego praca w zależności radiowej, bezprzewodowe transmisje i zasilanie bezprzewodowe utorowały drogę technologiom, które są fundamentem naszego codziennego życia. Chociaż umarł biedny i nierozpoznany, dzisiaj jest uznawany za jednego z najbardziej wizjonerskich umysłów w historii.
Następnie przyjrzymy się kobiecie, która teraz jest rozpoznawana jako pierwsza programistka na świecie. Ada Lovelace w połowie XIX wieku pracowała z Charlesem Babbage'em nad silnikiem analitycznym. Wyobraziła sobie, że komputer może wykraczać poza proste obliczenia liczbowe, dlatego napisała pierwszy algorytm, aby to udowodnić. Jej projekt był przełomowy jak na tamtejsze czasy, ale dowiedziano się o nim znacznie później. To wspaniałe pomyśleć, że Lovelace mówiła o potencjale komputerów już wiek wcześniej, niż naprawdę były rzeczywistością.
Teraz porozmawiajmy o kobiecie, która jest znana dla wielu jako aktorka w Hollywood, ale także była wybitnie utalentowana naukowo. Podczas II wojny światowej Hedy Lamarr opracowała technologię zmiany częstotliwości dla bezpiecznej komunikacji, którą podarowała Marynarce Wojennej Stanów Zjednoczonych. Ta technologia ostatecznie została podstawą dzisiejszego Wi-Fi i Bluetooth. Aczkolwiek jej patenty nie zostały w pełni wykorzystane w ciągu jej życia, wkład Lamarr jest teraz powszechnie znany, a ona jest pionierką komunikacji bezprzewodowej. Zakończymy, mówiąc o Grace Hopper, kolejnej istotnej osobistości, która utorowała drogę dzisiejszym programistom. Hopper była nie tylko jedną z pierwszych programistek, również stworzyła koncept zaawansowanych języków programowania. Stworzyła pierwszą wersję COBOL-a, języka programowania używanego do dzisiaj w biznesie i rządowych aplikacjach. Też jako pierwsza przedstawiła termin bug, określający problemy z programowaniem. Dzisiaj jest uważana za pionierkę informatyki, ale uznanie jej wkładu w rozwój nowoczesnych komputerów zajęło trochę czasu. Każdy z tych indywidualistów, Tesla, Lovelace, Lamarr i Hopper, są przykładem innowacyjnego myślenia i poświęcenia ich pomysłom, nawet jeśli inni nie mogli lub nie chcieli widzieć ich wartości. Dzisiaj ich świętujemy, nie tylko aby czcić ich dziedzictwo, ale by sobie przypomnieć, że uznanie może przyjść później. Nadal ich wkład na nasze życie pozostaje bezcenny.
Przechodząc dalej do tego tematu, spójrzmy, dlaczego zostali nierozpoznani, jak na to zasługiwali w swoich czasach. Te historie mogą zostać uwolnione jako droga ku innowacjom i jak łatwo przełomowa praca może zostać niezauważona.
Zacznijmy od Nikoli Tesli, jednego z największych wynalazców wszechczasów, którego twórczość zasłoniły różne czynniki. Przede wszystkim Tesla prowadził zauważalną rywalizację z Thomasem Edisonem, który posiadał sławę, zasoby i kontakty umożliwiające promowanie jego pomysłów. W przeciwieństwie do Edisona, Tesla często lekceważył promocję zysku i biznesu, skupiając się bardziej na nauce i wiedzy.
Dzięki takiemu podejściu był podatny na konkurencję biznesową i wielu skorzystało z jego pomysłów, nie przyznając mu uznania. Chociaż jego wynalazki były bardzo szeroko stosowane. Jego życie osobiste zakończyło się tragedią, a jego reputacja potrzebowała wielu lat, aby zabłysnąć.
Następną postacią jest Ada Lovelace, genialna kobieta, która żyła w czasach, gdy naukę i technologię uważano za dziedziny zdominowane przez mężczyzn. Jej pomysły były na tamte czasy zbyt zaawansowane i zostały niedocenione. Jej prace pozostawały w archiwach przez wiele lat, dopóki rozwój informatyki sprawił, że jej wkład znalazł się w centrum uwagi.
Hedy Lamarr jest kolejnym przykładem osoby, która nie została doceniona za życia nie tylko za swoje innowacje, ale też ze względu na sposób, w jaki postrzegał ją świat. Ówcześni urzędnicy wojskowi nie traktowali jej propozycji poważnie, być może dlatego, że postrzegali ją jedynie jako aktorkę i nic więcej. Wkład Lamarr został doceniony dopiero po kilku dekadach i rozwoju komunikacji Wi-Fi.
Ostatnią postacią jest Grace Hopper, przełomowa programistka i naukowczyni, której prace pomogły otworzyć drzwi do nowoczesnych języków programowania. Pomimo jej wielkich wynalazków, jej twórczość nie została od razu doceniona. W dużej mierze wynikało to z faktu, że informatyka była wówczas dziedziną dominowaną przez mężczyzn, a wkład kobiet był często pomijany. Minęło wiele lat, dopóki uznano jej znaczący wpływ na współczesną informatykę.
Porozmawiajmy teraz o tym, że sprawiedliwość czasami przychodzi po śmierci i pomaga przywrócić kogoś dziedzictwo. Te historie pokazują nam, co to znaczy wywierać trwały wpływ, nawet jeśli sława przychodzi późno. Zaczynając od Nikoli Tesli, jego geniusz został później uhonorowany jednostką natężenia pola magnetycznego Tesla, nazwaną jego imieniem. Dziś firma Tesla Motors również czerpie inspirację ze swojego nazwiska, celebrując dziedzictwo Nikoli Tesli w dziedzinie energii i technologii. Choć nie dożył tego uznania, jego wpływ w dziedzinie nauki i technologii pozostaje ogromny.
Ada Lovelace również była pomijana przez wiele lat, ale jej prace zaznały światło dnia wraz z rozwojem informatyki. Dziś język programowania Ada nosi jej imię, a ona jest obchodzona jako pierwsza na świecie programistka komputerowa. Jej wizje i spostrzeżenia znacznie wyprzedzające swoje czasy są obecnie postrzegane jako fundamentalne dla informatyki.
Ostatecznie Grace Hopper została doceniona z opóźnieniem za swój wkład w rozwój języków programowania wysokiego poziomu. Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych uhonorowała ją, nazywając statek USS Hopper ku jej pamięci, a jej osiągnięcia są co roku świętowane podczas Grace Hopper Celebration, największej konferencji dla kobiet zajmujących się informatyką. Jej historia inspiruje dziś tysiące kobiet wkraczających w branżę technologiczną.
Po zakończeniu tego odcinka staje się jasne, że sprawiedliwość, choć czasami opóźniona, może ostatecznie przywrócić reputację tym, którzy zostali przeoczeni. Nasi zapomniani innowatorzy przypominają nam, że wartość ich pomysłów, zaangażowania i pasji do wiedzy nigdy tak naprawdę nie gaśnie. Dziś historia dała im to, na co zasłużyli, a ich dziedzictwo nadal inspiruje innych.
Ich historie uczą nas patrzeć poza światło sukcesu i szukać istoty naprawdę innowacyjnych pomysłów. Jest to największy morał dzisiejszego odcinka. Sukces nie zawsze wiąże się ze sławą i uznaniem, ale trwałym wpływem, jaki czyjaś praca ma na świat. Każda z tych osób swoim sposobem pokazuje nam, że innowacja to podróż wymagająca odwagi, poświęcenia i miłości do nieznanego. Następnym razem, gdy napotkamy nowy pomysł, rozważmy jego historię i uhonorujemy tych, którzy mogli wiele poświęcić po drodze. Dziękujemy, że dołączyłeś do nas w tej podróży.